Okej, pytają się, gdzie muchawa, ja nie wiem, o co chodzi.
E, ta muchawa, nie wiem gdzie jest, bo kolega mi dał, żeby to sprzedać.
A co to jest?
Muchawa do liści.
Aha, dmuchawa.
No, ja tak będę takim...
Do... Dobra, tygrysie, kurwa mać, wiem, o co chodzi. A powiedz mi...
Bo tam jest dokładnie, powinno być muchawa, wciągara.
A.
Wciągara muchawa.
<laughs> Wiem, o co chodzi. A powiedz mi...
Takie podchwytliwe.
Podchwytliwe.
Do tego.
Podchwytliwe w chuj.
Się stawia, kurwa.
Co jest? Patrz! No, to what the shit, man! Patrz go, kurwa, gnoj! What the heck? Ale wleciał!
W gaciach występujesz, człowieku! Wypierdalaj stąd! Dobra, chodź.
M G. Ale nikt jeszcze mu nie założył żadnej sprawy i tak dalej, więc może to są aktorzy jacyś. Nie wiem.
Border Kisio. dziesięć złotych. Czemu kochasz Janka, a nie naszego Kubę?
Kocham Janka.
Czemu kochasz Janka, a nie naszego Kubę? Czemu kochasz Janka, a nie naszego Kubę?
Kuba to jest mój dobry przyjaciel.
Czemu kochasz Janka, a nie naszego Kubę?
A ty moją przyjaciółką jesteś dobrą.
Tak?
Mhm.
A dobrze robimy razem streamy?
Bardzo dobrze. Rekordy same.
Mhm.
Bijemy. Mhm.
Wiśnia. dziesięć złotych. Janek to zwykły ćpun, któremu od ćpania chrzczone.
No nie wiem, no podobno y, przynajmniej w tym programie Freak Fight Polska mówili, że że rodzice się nawet zgodzili, żeby tu przyszła.
Co o nim myślisz w ogóle?
Jest zwykłym śmieciem, kurwa, dla mnie.
A, a co on ci na przykład zarzuca? O co on się pruje?
Ja gadałem o mojej rodzinie i tak dalej i wjechał na moją y, matkę, y, na nazwisko rodowe mojej matki.
Tak? Nie, no to kurde, bardzo nieładne za...
To od razu mało, od razu wpierdol ode mnie.
Nieładne zachowanie, kurwa.
Teraz jeśli mi takie coś powie, to ja nie wiem, czy ochroniarze mnie zatrzymają.
Tak? Ty, Dalton, spójrz na mnie. Ale uważaj na siebie, kurwa. Dobra?
Nie bój się.
Bo ja wiem, że jesteś dobry chłop.
W życiu, kurwa, miałem taki wycisk, że tutaj jestem i nikt mnie jeszcze mnie nie rozjebał. Cała gmina mnie bije po pysku, nie? Ten mnie to wchodzi i wypierdala wszystkich.
Dalton, wierzę w ciebie. By było jak najlepiej.
Za samą walkę już mogę ładnie dostać.
A, a, ty, a ty się bijesz z Jówką?
Ja nie chcę z tą gadać, wybacz mi.
Dziękujemy bardzo za wywiad. Dzięki za to. Ja, ja, ja jeszcze jedno mam pytanie. Ty wiesz w ogóle, co się wokół ciebie dzieje?
A to jest głupie pytanie, nie wiesz, co się dzieje?
Za głupie chyba, co nie?
No, za głupie i dlatego kończę z wami, bo mam z nimi wywiad.
<laughs>
Nie lubię, nie lubię takich kretynów.
No i właśnie o to chodzi. <laughs>
Kurwa się, jak coś kurwa zrobisz, pójdę na policję.
Dobra. <laughs>
Rozumiesz to?
To, to jest kurwa w waszym stylu. Grendi też miał dzwonić.
O nie, to, to było w żartach, kurwa, teraz kurwa gadasz poważnie, nie mów tak.
Ale ty, ale, a, a, co, a co przed chwilą krzyczałeś?
Ej, Lecę sobie dalej.
Ej.
Gejowy pało ojebałem.
Ja akurat się bit skończył, ej!
Kolejny. Co? Kolejny kurwa soft ass.
Jaki soft ass, bo stary, miałem kurwa suche usta, Lepiej, żeby nie pękały wary, człowieku.
To jest normalne, kurwa. Dbają o usta, kurwa. To jest kurwa dbanie o siebie po prostu.
Nie, lepiej, żeby były wary popękane, jakby się kraku najarał, nie?
Mężczyzna musi jebać. No tak, ty jesteś przykładem kurwa tego, tego zdania, kurwa.
Przykład, że ulica z człowieka nigdy nie
Jak jutro Poznań i widzę sztucznego
Dlaczego?
Kurwa! Dlaczego?
Który to? Kopię go, kurwa.
Na to czekasz kurwa na szczęście, czy aż cię wykurwię?
Co?
Gówno kurwa. Bo chuj cię
Dobra.
Kurwa gówno.
Jak gówno to dobre. My nie jemy. Właśnie mówię, że my nie jemy.
Liściem bym go zgasił czat.
Dawaj tutaj, tu.
Okej.
Okej. Kolejny raz influencerką zamkniętą mordę.
Silni, że to szok.
Jedź na wioskę.
No.
Jechać? Ale ogólnie jedź na wioskę, nie? Całe życie pole. Ręczna robota. Dzień w dzień to samo. Gnój wypierdalaj. To wiesz jak to kurwa rośnie? Symetryczna praca. Codzienność, to do końca życia masz taką energię w łapie, że ci urwie głowę.
You look very good.
Thank you.
Nice to meet you.
Hello.
You look very good, boy.
I'm not boy.
Girl.
I'm girl.
Girl w sensie.
What does it mean? Take down these glasses.
Eye contact. Just eye contact. Two minutes eye contact. Okay. <laughs> Nice. You look like, you know. You look like.
You are creepy.
You look. I'm not creepy. I'm just uh, you a little bit shy. <laughs> Let's go on the dance floor.
I'm not dancing. I don't like.
I jak Disco Karolowi nie odjebie z powodu pieniędzy, nie odjebie mu z powodu jakiejś laski, Albo od sławy z jakiegoś powodu, no to powinien zostać top jeden streamerem pewnie. Z tam z chłopakami, z Pirlo i z Deichmanem. Znaczy no całej tej trójce musi nie odjebać po prostu. Mu, musi mnie odjebać i muszą się jakoś nie pokłócić.
To kurwa ostrzegam, tu jest harmider z słabą psychiką, nawet niech ktoś nich nie wchodzi, bo nie ma miejsca kurwa dla lamusów jebanych, co po jednej akcji kurwa się zamykają w sobie, to was ostrzegam od razu. Twarda psycha i zaciśnięte pięści kurwa, stop frajerom. I tyle kurwa. W sezonie udawał się do kasyna nieopodal stadionu i tam właśnie dawał upust swoim emocjom, tym pozytywnym jak i negatywnym.
Witam serdecznie. Nie, ponieważ w kasynie byliśmy wczoraj, jeszcze meczu nie wygraliśmy, także działamy indywidualnie. Dziękuję.
Działamy indywidualnie, natomiast y, chciałbym właśnie tylko zaznaczyć, że jeden z zawodników wpływa negatywnie tutaj y, na wszystkich, bo wczoraj wciągnął mnie w kasyno i przejebałem dziesięć tysięcy złotych. Także to jest y, kolejna kwestia, którą trzeba...
Dwóch rampa, dwóch rampa.
Poszedł flash. Przepraszam, ale jestem akurat, kurczę, mam.
Pałac dwóch, Jeszcze jeden pałac, pałac.
I, i tak wie pani, rozmawiam z panią i tutaj muszę się komunikować yy, z znajomymi.
A nie, rampa, rampa, sorry.
Oni
Stary mi napisał, że z Marianem sobie gra, że nie, nie gra z nami.
Czy ten ziomek z Marianem gra?
Nie, że im Staro gra z Marianem, że nie gra z nami.
Aha, no to już więcej z nami nie gra, no i tyle. Pierdolę.
<laughs> Napisał u Mariana na wypożyczeniu jestem, iks de.
Aha, no to już więcej z nami nie zagra, no i tyle. Jak się chodzi do Mariana grać, no kurwa, ja pierdolę, co za gość. Dobra, ja go usuwam ze znajomych ogólnie.
Pochęć.
Nie no, chuj, chuj w tego Szeliego, kurwa, on jest taki przyjebany na umyśle, kurwa. Chłopak będzie siedział, kurwa, cały dzień łaskawie, aż go zaprosi na granie, to czego go nie wziął z samego rana, kurwa. I problem robi, że kurwa gra ze mną.
Chyba chuj w tego Maria, kurwa, skoro tak pierdoli. A po, a po pierwsze, kurwa, yy, Staro nie czekał od rana, bo go kurwa nie było.
Meduska, czemu Bąkol cię wyzywa? Bo ma kompleks meduzy, faraona. Chłopie, to jest wszystko kompleks, kurwa, potężnego faraona. Mordko, jak można obrażać albo cisnąć gościa, który nikomu nie wadzi? To jest tylko i wyłącznie kompleks potężnego faraona. Bardzo mi przykro, że tak wpływam na jego psychikę, ale mam nadzieję, że też kiedyś będzie tak mocnym mężczyzną jak faraon.
Eksperyment, widzowie, ja nie wiem, czy to zadziała.
Ja pierdolę! Przepraszam! To nie był, to nie był dobry pomysł.
Bezbłędnie. Kurwa, jadę elegancko. Już wracam do Zordu, nie? Wracam już do Zordu. I moi drodzy, co się dzieje? Ha! Wiatr nie wieje, kij się chwieje. Yy, stoi dziadek przy pasach, ale odwrócony. I sobie z kimś rozmawia. Ja przyhamowałem przy tych pasach, zachowałem szczególną ostrożność. Mówię, nie przechodzi, jadę. Przejeżdżam, a dziadek nagle, kurwa, odwrót, krok do przodu, ten mi zahamował. Mówi, no niestety, proszę pana. A ja jak wybuchłem, zacząłem krzyczeć na całe auto. Mówię, jebany dziad, kurwa mać. I chłop się wystraszył, mówi, proszę się zamienić. Ja mówię, nigdzie się nie zamieniam. Jedziemy do Zordu i chuj, ja umiem jeździć, panie. Już pana dowiozę do tego Zordu, jeździliśmy godzinę bezbłędnie. Mówi, proszę się zamienić. Ja mówię, nic się nie zamieniam, jedziemy do Zordu. Nerwy miałem takie, że szok. No, ale za trzecim razem zdałem, wszystko elegancko, bezbłędnie. Więc git. Ale mnie tak zdenerwował, że chuj.